Pijany Joker pyta, który z uczniów sprawił, że Marta tak jęczała. Marta z pewnością jęczała przez Oliwię Hornby. Jęcząca Marta, czyli Marta Warren, uczęszczała do Hogwartu w czasach, gdy uczył się tam Tom Riddle. Jej nieszczęsna tragedia przyczyniła się do stworzenia Horcruxa, a wspomniana już wcześniej pani Hornby wyśmiewała się z jej okularów. Biedna Marta wtedy pobiegła do łazienki dziewcząt, ściągnęła te nieszczęsne okulary, zaczęła płakać w kabinie, no a potem niestety spotkał ją wzrok bazyliszka. Co w ogóle śmieszne, co bądź nieśmieszne, można pomyśleć, że jej szkoda, na pewno pod tym względem, że nie dość, że dziewczyna zginęła tragiczną śmiercią, przez to został stworzony Horcrux, to potem ona jeszcze w akcie jakiejś złości, będąc duchem, oberwała tym Horcruxem, bo Ginny rzuciła w nią dziennikiem, który był właśnie tym Horcruxem. Marta oczywiście nie mogła o tym wiedzieć, bo wtedy to już by tak jęczała, że chyba nikt by jej nie uciszył.